Środa, 21 maja. Czym jest ten świat i wszystko, co materialne?
Formą mojej energii, mojej mocy, którą nieustannie emanuję, a która ucieleśnia się w to, co właśnie widzisz, co odbierane jest przez zmysły stworzeń. Zmysły pokazują tylko jeden aspekt rzeczywistości, ten, który jest potrzebny do egzystencji materialnej, dopóki człowiek żyje w ciele.
Są ludzie, którzy przekraczają granice spostrzegania zmysłowego, nie tylko chrześcijanie.
Jeśli usilnie do tego dążą, jest im to dane.
Niedziela, 24 sierpnia. Czy twoje słowa już zamieniają się na rzeczywistość?
One są rzeczywistością w chwili, gdy je wypowiadam. Słowo Boga jest ciałem. Nie ma oddzielenia między Słowem a jego ucieleśnieniem. Wszystko, co istnieje, jest z mocy Słowa. Rzeczywistość jest Słowem, a Słowo rzeczywistością. Stanowi jedność we mnie i w czasie, który odczuwasz. Nie ma czasu. Wszystko jest we mnie, a ja jestem wieczną teraźniejszością. Dlatego nie należy martwić się o jutro. Jutra nie ma, choć dla ludzi jest. Jest tylko dziś, teraz. Tylko to teraz jest ważne. Spotkanie ze mną i pójście za mną to to, co jest w tej chwili. Zawsze w tej chwili. Wtedy ma wymiar nieskończoności. Nie ma czczych obietnic i złudzeń dotyczących przyszłości. Wieczne teraz jest prawdą. Nie ma w nim miejsca na kłamstwo. Kłamstwo bazuje na czasie, karmi się czasem, który jest złudzeniem. Zmysły nie są narzędziem poznawania prawdy. To, co istnieje w czasie, nie może zbliżyć się do tego, co wieczne. Wieczną prawdę poznaje się wieczną duszą. Jeśli doskonalisz swoją duszę i posługujesz się nią w poszukiwaniu prawdy, będziesz ją znajdować coraz obficiej i będzie to poznanie bardziej rzeczywiste niż poznanie zmysłowe. Zmysłami poznaje się to, co materialne, duszą to, co duchowe. Pomyłką i błędem jest używanie zmysłów do poznawania mnie.
Zmysły mogą być jedną z przyczyn pójścia za mną. W drodze są już nieprzydatne. Potrzebne jest poszukiwanie mnie w duszy i jednoczenie się ze mną. Teraz. Kontemplacja, czuwanie, rozmowa ze mną. Przebywanie ze mną niezależnie od tego, co robi ciało w świecie materialnym.
Nie jest to rozdwojenie, podział człowieka?
Jest to wyższy stopień jedności we mnie. Wszystkie aspekty człowieczeństwa funkcjonują wtedy zgodnie ze swym przeznaczeniem, tworząc harmonijną całość. Stan współczesnego świata, ludzi, jest wynikiem dysharmonii pod tym względem. Jest to efekt złego używania możliwości człowieka według błędnej koncepcji ludzkiej zamiast według doskonałego mojego prawa. Moja wola jest moim prawem. Widzisz, jak wielkie jest znaczenie posłuszeństwa mojej woli. Rozum nie zawsze jest przydatny. Wiara nie wymaga rozumu, choć może z niego korzystać. Równie częste są przypadki, gdy rozum przeszkadza, jak te, gdy pomaga. Każdą łaskę, którą daję, można wykorzystać, służąc mi lub walcząc ze mną. Dałem pełną skalę możliwości i pełny wybór. Miłość nie znosi zniewolenia. Cenne jest to, co dobrowolne. Decyduje Twoja wola. Ona jest przed rozumem i przed uczuciem. Ćwicz zatem wolę. Rób to w wiecznym teraz i poddaj ją żądaniom Twojej duszy, w której jestem źródłem życia.
Czy jestem w stanie zrozumieć to, co powiedziałeś?
Przy mojej pomocy. Wszystko jesteś w stanie wyłącznie przy mojej pomocy. Beze mnie zupełnie nic. Ja jestem Twoim istnieniem. Ty jesteś moim ucieleśnionym słowem, które jako jedyne wśród stworzeń ma możliwość wyboru.